I got broads in Atlanta. Just to lean.
Witajcie moi drodzy, dzisiaj kolejny bardzo ważny temat z cyklu o podatkach. No nie są to kryptopodatki, ale powiemy sobie o tym, jak rozliczyć podatki od akcji, bo takie pytania do mnie też trafiają, a że mamy serię Kupuję akcje, no to wydaje mi się, że będzie uczciwie, jeżeli powiem Wam, jak najlepiej rozliczyć i najszybciej tak naprawdę akcji. Zapraszam do materiału. Jak widzimy na mojej playliście coraz więcej o e, tak naprawdę kryptopodatkach, bo teraz pierwszy film o akcjach filmów. Zapraszam do tej serii, jeżeli ktoś jest zainteresowany tym, jak rozliczać podatek od kryptowalut. Pewnie będzie dużo linków w opisie, więc zapraszam od razu do tego i zapraszam też do subskrybowania i zadawania pytań oraz łapkowania dla zasięgów tego filmu. Przechodzimy do rzeczy. To, co potrzebujecie, żeby rozliczyć w miarę szybko akcje samodzielnie, bo zaraz będzie sposób automatyczny, to jest P I T trzydzieści osiem, w którym musicie w polu C, w takiej rubryce C, wpisać wszystkie swoje dochody, koszty uzyskania przychodów, przychód i wyliczony zostanie dochód oraz strata. Natomiast jedna bardzo ważna rzecz, dziewiętnaście procent, tyle wynosi podatek od akcji, natomiast w akcje podajemy dopiero w momencie ich sprzedaży. Także kupowanie, z tego co zawsze robiłem i pamiętam, jeżeli kupujemy jakieś akcje, to nie musimy tego podawać, podajemy dopiero sprzedaż i wtedy wszystko wykazujemy, jak kupiliśmy, jak sprzedaliśmy, ale przez to, że jest to troszeczkę do końca niejasne, bo troszeczkę inaczej jest z kupnem sprzedażą akcji, a inaczej jest otrzymywaniem dywidend, będzie za chwilę w sposób automatyczny aplikacja, która zrobi to za nas. Ja nie jestem doradcą podatkowym, więc nie słuchaj mnie w stu procentach. Zapytaliśmy się przy okazji czata G P T, co on na ten temat uważa, no i otrzymałem taką interpretację prawną, że w P I T trzydziestym ósmym dziewiętnaście procent od uzyskanego dochodu, czyli przychód minus koszty nabycia, brak kwoty wolnej, można otrzymać też od brokera P I T osiem C, na podstawie którego P I T trzydzieści osiem się wypełnia. Nie jest to zawsze oczywiste. Koszty uzyskania przychodu można zaliczyć do nich cenę zakupu akcji, prowizje maklerskie oraz opłaty transakcyjne. Dywidendy podlegają dziewiętnastoprocentowemu podatkowi dochodowemu. Dywidenda z zagranicy także mogą być objęte podwójnym opodatkowaniem oraz opodatkowaniem. Akcje zagraniczne w oparciu o kursy walutowe, możliwość opodatkowania w kraju źródła, na przykład U S A, a jak rozliczamy, otrzymujemy P I T osiem C z biura maklerskiego. Tak jak wspomniałem, nie jest to zawsze oczywiste. Ja tego P I T-u na przykład u swojego brokera nie dostaję. Wypełniamy P I T trzydzieści osiem i do trzydziestego ósmego, e, przepraszam, do trzydziestego kwietnia P I T trzydzieści osiem składamy, płacimy podatek. Jeżeli jest jakaś należność, no to ją deklarujemy. Oprócz tego na podatki kropka gov kropka p l masz interpretację taką, można powiedzieć, rządową, dlatego na pewno tutaj jeszcze wspomniano, że do trzydziestego kwietnia każdego roku masz czas. Ja Ci ten link zostawię, jeżeli sam chcesz przeczytać, sobie to zinterpretować, wrzuć sobie to w czat G P T, poproś go, żeby Ci zrobił z tego raport.
I wtedy Ty uzyskasz odpowiedź, czy będziesz się z tym męczył sam, czy wolisz jednak automat. Ja ze swojej strony polecam platformę do inwestowania Trading dwa jeden dwa, link w opisie, tam czasami wpadają opi-, bonusy z mojego linku, więc jak jeszcze nie wiesz, a dopiero się zainteresowałeś tym, y, czym są akcje i chciałbyś to robić, no to polecam Ci u tego brokera. Natomiast przedstawiam Ci dzisiaj, nie jest to materiał sponsorowany, kalkulator giełdowy kropka p l, link w opisie będzie do mojego reflinku, gdzie możesz, e, krok po kroku automatycznie rozliczyć podatek. Bardzo łatwo, bardzo przystępnie, otrzymasz bardzo fajny raport z podanymi kolumnami krok po kroku, do którego pola co należy wpisać. Tutaj po lewej masz te pola wyznaczone z podsumowaniem, z transakcjami. Co ciekawe, można tu też kryptowaluty rozliczać, natomiast do kryptowalut inne narzędzie polecam, e, dokładniejsze. Natomiast co do takiego dodatkowego, e, rozliczania, można powiedzieć, e, jeśli chodzi o akcje, to ten, e, ten program kalkulator giełdowy kropka p l będzie idealny i co ciekawego, linka masz do niego w opisie. Pierwsza bardzo ważna rzecz to, że pakiet na początku jest za darmo. E, możesz sobie przetestować, możesz sobie wypróbować, nawet będziesz mógł rozliczyć swój podatek za darmo. Wyższe, e, pakiety będą oczywiście płatne, możesz sobie sprawdzić i możemy tutaj wrzucać tak zwane pliki różnego, e, formatu, najczęściej C S V, e, tak jak tutaj mamy zaznaczone, JSON, P D F-y w zależności od brokera, jakiego mamy, i najpopularniejsze tutaj jest Binance do kryptowalut, Capital kropka com, Coinbase, Crypto kropka com, to wszystko do krypto nadal. Jeśli chodzi o stricte, e, akcje, no to mamy mBank, mamy na przykład eToro, mamy na przykład I C Markets, mamy MetaTrader, mamy Plus pięćset, mamy Revoluta, Zondę do kryptowalut i na przykład mój Trading dwa jeden dwa. To, co musisz zrobić, jeżeli miałbyś platformę Trading dwa jeden dwa, tą, którą ja polecam, to bardzo prosty sposób, tam się generuje z aplikacji mobilnej lub z webowej, ym, taki statement za cały rok, od pierwszego do, y, stycznia do trzydziestego pierwszego grudnia. I tutaj wrzuca się te pliki C S V od najstarszego, to jest bardzo ważne, do najnowszego, importuje się te pliki i następnie mamy wygenerowany podatek. Krok po kroku jest napisane, co należy wpisać. Co jest bardzo ważne, ja z nimi pisałem troszeczkę i znam tutaj nie osobiście, e, twórców. Jeżeli masz z tym problem, oni zrobią to za Ciebie. Naprawdę, jeżeli są jakieś problemy z formatem plików lub z brokerem, są w stanie, y, za to, że na przykład masz u nich konto, wysyłasz im na maila, oni ci sami zaimportują. Jeżeli byłyby jakieś pliki, moje pliki parę lat temu pamiętam i w tym roku też były przez nich przerabiane. Chodziło o tam jakiś rok zaległy do tyłu, do tyłu, bardzo dawno temu, więc ja sobie to do nich wysłałem, oni mi to wszystko wygenerowali i dali mi instrukcję, jak to zaimportować. Po prostu przerobili mi jeden plik chyba z dwa dwadzieścia z roku dwadzieścia dwadzieścia jeden, z tego co pamiętam. Ok, myślę, że to tyle. Jeżeli będziesz chciał szczegółową instrukcję tej platformy, mają swojego YouTube'a, ale ja też pewnie jakiś filmik jeszcze nagram, zostaw mi komentarz, zasubskrybuj ten kanał, daj znać, co myślisz o tym, e, o tej platformie, załóż sobie tu darmowe konto i my widzimy się w kolejnych materiałach. Pozdrawiam serdecznie, cześć.